Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj drugie spotkanie, na którym będę się dzielił z Wami tematem, czym jest grzech i o co chodzi w tym wszystkim. Przeczytam taki tekst Bożego Słowa, który jest napisany w przypowieściach Salomona 28:13. Kto ukrywa swe grzechy, nie będzie miał szczęścia. Ważne. Ale kto je wyzna i porzuca, dostąpił miłosierdzia. To jeszcze ważniejsze. Więc to jest bardzo ważny temat. Oczywiście trochę będę próbował go zmiękczyć w tym sensie, żebyście mogli i żebyśmy mogli to słyszeć lepiej, żeby to do nas docierało. Ale tak naprawdę cała ta kwestia związana z grzechem jest o tyle niezwykle istotna i niezwykle ważna, że grzech został rozmyty w naszym społeczeństwie i właściwie już nie wiadomo, co jest grzechem, co nie. Stało się to wszystko bardzo relatywne. Dlatego wierzę, że ważną rzeczą jest, żeby o tym powiedzieć z tego względu, że sama definicja, czym jest grzech, to jest chybienie celu, tak jak ostatnio mówiłem, wspomniałem o tym. Więc chybienie celu jest ważne o tyle, że mówi o celu. A więc o jakim celu jest mowa, a więc i o jakim grzechu jest mowa. Kiedy mówimy na temat chybienia celu, to mówimy o tym, że my jako ludzie mamy jakiś cel, dla jakiego zostaliśmy stworzeni i tutaj jesteśmy na tej ziemi. Dla jakiego celu został człowiek stworzony? Dlaczego my tu jesteśmy i po co my tu jesteśmy? Kiedy Bóg stworzył nas, to stworzył nas po to, abyśmy poznali Go i znali Go, po to, żebyśmy się Nim cieszyli, radowali i po to, żebyśmy Jemu służyli całym naszym sercem, radując się tak naprawdę Nim. Więc to jest główny cel. Znać Go, iść za tym, co On mówi, poznając, ciesząc się Nim, doświadczając Jego niezwykłej obecności i tego, kim naprawdę jest Bóg. To jest ważne dla Ciebie, to jest ważne dla mnie i kiedy wiemy o tym, to wiemy, jaki jest cel i możemy do tego podążać. Ale chciałbym, żeby dać większe zrozumienie, to chciałbym powiedzieć, że na przykład jest cel małżeństwa. Pytanie jaki? To prawda, że nie dojdziesz do celu, jeśli go nie znasz. To prawda, że jeśli nie wiesz, jaki jest cel, nigdy tego nie zrealizujesz. W związku z tym chyba ważną rzeczą jest poznawanie celów, dla jakich jesteśmy tu, dla jakich jest małżeństwo, dla jakich jest rodzina. A cel twojej nauki w szkole, po co się uczysz? No bo muszę. <laughs> Tak, niektórzy się uczą, bo muszą. Ale naprawdę jesteś na studiach dlaczego? Dlaczego studiujesz? Dlatego studiujesz, że chcesz osiągnąć jakiś cel. Jaki? Chcesz się wyszkolić najlepiej w danej dziedzinie, w której się szkolisz, po to, żeby później być tym, który jest dla społeczeństwa bardzo pożyteczny i błogosławieństwem, ale także po to, żebyś mógł zarabiać, rozwijać swoją pasję, żebyś mógł utrzymać swoją rodzinę i tak dalej, i tak dalej. A więc ważne jest, żeby wiedzieć, jaki jest cel.
Ważne jest, żeby wiedzieć, jaki jest cel komputera. Ważne jest, żeby wiedzieć, jaki jest cel iPada. Tak? Ważne jest, żeby wiedzieć, jaki jest cel aparatów, które właśnie teraz mnie filmują. Ważne jest, żeby wiedzieć dlaczego, bo wtedy będziemy zgodnie z przeznaczeniem używać tych rzeczy. Wyobrażacie sobie, że biorę iPada i kopię ogródek? No wszyscy będą się śmiali. Każdy by się ze mnie śmiał. Każdy by powiedział, że jestem totalnie nierozsądnym gościem. Ale jeśli pierwszy raz bym zobaczył iPada i jeszcze w takim, wiecie, w takim zasłoniętym etui, gdzie nie widziałbym tego ekranu, to mógłbym mieć różne myśli. A gdybym w ogóle nie wiedział i w ogóle nie był w tej rzeczywistości, w której my dzisiaj jesteśmy, to naprawdę mógłbym tego używać na różne sposoby. Mógłbym tego używać po to, żeby bić ludzi po głowie, rzucać tym, kopać ogródek, cokolwiek. Czy to oznacza, żebym używał to zgodnie z przeznaczeniem? Nie. Dlaczego? Dlatego, że nie wiem, jaki jest cel, dla jakiego został stworzony iPad. <laughs> Więc muszę poznać cel. Muszę poznać, jaki jest cel i niepoznanie tego celu i realizowanie tego celu, nie wiedząc, jaki jest cel, prowadzi nas do tego miejsca, czym jest grzech. Grzech to chybienie celu. To kopanie ogródka iPadem. To jest grzech. Jaki jest cel małżeństwa? To jest ciekawy bardzo temat z tego względu, że wielu ludzi jest w małżeństwach. Nasze społeczeństwo generalnie jest heteroseksualne, a więc mamy małżeństwa, co jest właściwe, bardzo biblijne, ale tak mało ludzi zadaje sobie pytanie, jaki jest cel małżeństwa. Studiujesz, uczysz się, czytasz mnóstwo książek, poznajesz różne rzeczy po to, żeby stać się inżynierem, profesorem, by stać się naukowcem, by stać się mechanikiem, by stać się tym, tym, tym i tym. Dlaczego? Dlatego, że chcesz zrealizować jakieś rzeczy, do których wierzysz, że zostałeś powołany, a więc chcesz być filmowcem, uczysz się tego, by zrealizować ten cel. I dokładnie tak samo jest z małżeństwem. Żeby mieć dobre małżeństwo, potrzebujesz wiedzieć, jaki jest cel małżeństwa, by zrealizować go. Ile przeczytałeś książek na temat małżeństwa? Ile miałeś rozmów, zadając pytanie, jaki jest cel? Nie będę odpowiadał na to pytanie. Dobrze będzie, jeśli postudiujesz i pomyślisz na ten temat, ale używam tego przykładu po to, żeby pobudzić siebie i mnie do tego, abyśmy zadawali pytania, żebyśmy zaczęli myśleć. Cel jest istotny i Boże Słowo uczy nas, że cel, twój i mój cel, dla jakiego zostaliśmy stworzeni, jest niezwykle istotny, niezwykle ważny.
Czym jest grzech, możemy zobaczyć w ogrodzie Eden. Bóg stworzył człowieka do ogrodu Eden po to, żeby tam był z nim, żeby się cieszył nim, żeby się radował nim, żeby uwielbiał Boga i żeby Jemu służył i żeby miał ogromną radość z powodu tej niezwykłej społeczności. I człowiek zszedł z tej drogi, poszedł drogą, swoją drogą. Zaczął myśleć, że on wie lepiej i on będzie postępował tak, jak on chce i pójdzie za tym, co on chce. Co to spowodowało, kiedy człowiek odszedł od Boga? To nie Bóg odszedł od człowieka, to człowiek obrał inną drogę. On wyszedł spod Bożego autorytetu. On zostawił cel, dla jakiego został stworzony i stworzył nowy cel. Zamiast służyć Bogu, zaczął służyć sobie. Zamiast cieszyć się Bogiem i radować Bogiem, to zaczął próbować wszystkich innych rzeczy, żeby one sprawiły mu radość. I co się stało? I wyrósł wielki korzeń egoizmu. Wszystko jest dla mnie, wszystko dla mnie, wszystko jest dla mnie. I to jest bardzo niszczące. Grzech sprowadził na ziemię dużo kłopotów. Przeczytam kilka rzeczy. Ta zerwana z Bogiem relacja doprowadziła do takiego miejsca, gdzie przyszedł ból do naszego życia, przyszły choroby, przyszła śmierć, przyszła starość, przyszły kataklizmy później i przyszły wszystkie problemy, które dzisiaj oglądamy na ziemi z powodu grzechu. Wiele kłopotów, wiele wojen jest z powodu grzechu. Wykorzystane dzieci, to jest powodem jest grzech. Także głód na naszej ziemi, niedobór różnych rzeczy, zniszczona ziemia, zdemolowani ludzie. To jest efekt grzechu. Więc grzech jest chybieniem. Ziemia mogłaby wyglądać inaczej, ludzie mogliby wyglądać inaczej, nasze życie mogłoby wyglądać inaczej, gdyby nie to, że Adam i Ewa postanowili, że pójdą swoją drogą. Więc chcę cię zachęcić do tego, żebyś zaczął zadawać sobie pytania i żebyś zadawał sobie pytanie, czym prawdziwie jest grzech. I przeczytam ci kilka tekstów Bożego Słowa, dlatego że myślę, że one są dość ważne. Grzech jest przekroczeniem prawa. Grzech, jak w liście do Hebrajczyków jest na przykład napisane, przeto i my mając około siebie tak wielki obłok świadków, złożywszy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas usidla, biegnijmy wytrwale w wyścigu, który jest przed nami. Grzech nas usidla, grzech kłamie, grzech nas powstrzymuje, grzech sprawia, że nie widzimy dobrze, nie oceniamy dobrze rzeczywistości. Grzech w końcu prowadzi do tego, że ziemia i ludzie i nasze relacje są zniszczone. I możemy zobaczyć to w ogrodzie Eden, Adam i Ewa. Pamiętacie ten moment, kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli? Pamiętacie ten moment, w którym Adam i Ewa zrobili jedną rzecz?
Bóg przyszedł, zadał pytanie Adamowi, gdzie jesteś? Adam powiedział, schowałem się, wstydzę się, jestem nagi. I później to następne pytanie, które Bóg zadaje i zaczyna z nim rozmawiać, on mówi, wiesz, dałeś mi kobietę, to jest jej wina. I zrzucił ten grzech na nią. Tak robimy, zrzucamy grzech na innych. My nie jesteśmy odpowiedzialni za grzech, to nie jest nasza wina, to ktoś inny jest winny, to moi rodzice są winni, to społeczeństwo jest winne. I to prowadzi do jednej rzeczy, to prowadzi do zniszczenia naszego życia i braku odpowiedzi na to, jak mogę zrealizować cel, dla którego zostałem stworzony. A zostałem stworzony po to, żeby poznać Boga, uwielbiać Go i cieszyć się Nim. Po to zostałeś stworzony i nie musisz żyć w grzechu. Jezus ma dla ciebie dobrą nowinę, która polega na tym, że On umarł za każdy twój i mój grzech, każde i moje wykroczenie, po to, abyśmy byli od Niego uwolnieni, od tej siły, która dominuje jako grzech w naszym życiu, i żebyśmy zaczęli się uczyć chodzić z Nim, poznając Go, uwielbiając Go i ciesząc się Nim. A to oznacza niezwykłą harmonię w Twoim i moim życiu. Następny wykład, w następną środę będę dalej na ten temat mówił, by pokazywać Ci i zachęcać Cię do tego, żebyś poznał swój cel i żebyś zrozumiał, że grzech nie stoi wcale po Twojej stronie. On Ciebie niszczy. Błogosławię Cię. Jesteś w dobrym momencie Twojego życia. Amen.